Jestem Piotrek, mam 24 lata, mam za sobą już wiele doświadczeń, mam wiele zainteresowań i ciągle pojawiają się jakieś nowe. Od dzieciaka grałem w piłkę, było pływanie, było bieganie, byłem animatorem, trenerem personalnym, teraz trochę fotografia i generalnie podróże. Praca jako animator pierwszym takim dosyć dużym wyzwaniem była dla mnie praca w innym języku, dlatego że pracowałem w Hiszpanii. Drugie wyzwanie to był ten kontakt z ludźmi, taki bardzo bezpośredni, bardzo bliski. Ta 11-miesięczna podróż, nazwijmy to, zmieniła mnie o 180 stopni. Nie ma teraz rzeczy, której nie byłbym w stanie zrobić, a wiem, że jest to dopiero początek mojej drogi. Lubię rzeczy klasyczne, ale jednocześnie lubię być w centrum zainteresowania. Myślę, że każdy w swojej szafie ma chociaż jedną taką ulubioną parę jeansów. Ja najlepiej czuję się w spodniach, które podkreślają moje nogi, w których czuję się swobodnie i które są wytrzymałe. Żeby zadbać o swoją sylwetkę i dobre samopoczucie, kilka razy w tygodniu chodzę na siłownię, często pływam. Mój styl ubierania bardzo zmieniał się na przestrzeni tych wszystkich lat mojej przemiany. W pracy jako trener zacząłem ubierać obcisłe t-shirty, żeby podkreślić moje ramiona, moją klatkę piersiową. Jeżeli czujesz się dobrze w swoim ciele, to pokazujesz, że jesteś pewny siebie. Myślę, że nikt z nas nie powinien przestawać szukać własnej drogi w życiu, szukać własnego stylu. Nie powinniśmy zamykać się w schematach, bo tylko wtedy tak naprawdę możemy odnaleźć samych siebie.